No siemanko, z tej strony Marcin. Dzisiaj mam jedną historyjkę. Oto pierwsza. <clears throat> Pinokio poszedł na spotkanie z Adrianem, Kamilem i Filipem. Nie wie, że chłopcy chcą się jego pozbyć. To pułapka. Chcą zwabić go do lasu i wepchnąć go do bagna. Pierwszego spotyka Adriana. Siema, Pinokio. Co tam słychać u ciebie? Dobrze wszystko. A u ciebie? Dobrze wszystko, specjalisto od bagien. No. Chodź, Pinokio. Idziemy po Kamila. Mogę zrobić ci zdjęcie? Nie, nie rób mi obciachu. Okej. Siema, Pinokio. Jestem Kamil. Cześć. Co masz w tym plecaku? Nieważne, Pinokio. Zobaczysz na miejscu. Niespodzianka dla głównego bohatera historyjki. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy będziemy na miejscu. Ja też. To super. Ha, ha. Ha, ha. <clears throat> Idą dalej. Przy wejściu do lasu spotykają Filipa. Cześć. Macie wszystko? Tak, mam. Cześć. Siema, pampersiarzu śmierdzący gównem. Ha, ha. Ha, ha. Dobra, daj mu spokój. To jest Filip. Filip to jest Marcinek. Siema, Pinokio, specjalista od bagien. Cześć. To będziemy pisać historyjki? Nie. Historyjka będzie na żywo, w realu. Może lepiej chodźmy już do tego lasu, gdzie nikt nie chodzi. Racja. I poszli z nim do lasu, gdzie nikt nie chodzi. Zatrzymali się przy bagnie. Jesteśmy na miejscu. O fuj, ale tu jebie. Pinokio, usiądź odwrócony do bagna. Za chwilę z tobą pogadamy. Okej, a czemu do bagna? Bo mamy dla ciebie niespodziankę. Siema, chłopaki. Dobrze, że jesteście z nim. To jest Emil, który ma dla ciebie niespodziankę. Pinokio zauważa, jak Kamil wyciąga z plecaka wielki sznur. O, po co ci ten sznur? Zamknij mordę, frajerze jebany. Specjalisto od gówna. Ha, ha, Pinokio, specjalista od gówna.
Fuj, co tak jebie gównem? Od niego tak jebie gównem. Pinokio chciał coś powiedzieć, lecz nie mógł, bo Emil z Kamilem zawiązują ręce Piniowi. Ała, to boli. Zamknij ryj, debilu jebany, śmierdzący gównem. Wpadłeś w naszą pułapkę, downie śmierdzący. Zaklejcie mu buzię. Nie. Zamknij mordę, mongole jebany, śmierdzący gównem. Już nigdy nie usłyszę twojego brzydkiego głosu na YouTubie. Wrzućcie go do bagna. Żegnaj, obsrańcu śmierdzący. Już po tobie, pedofilu. Plusk, ból, ból. Ratuj się, Pinokio, bo się utopisz. Nie da rady, to bagno jest bardziej błotniste. Utonie w bagnie. Pinokio płacze. Dałeś się nabrać, Pinokio. To była taka podpucha, żeby zwabić ciebie do lasu. O, za chwilę, o, za chwilę będzie po tobie. Będzie ból, ból, ból. Żegnaj, Pinokio śmierdzący gównem. Spójrz, Pinokio, mam twój portfel z pieniędzmi, telefon. Ha, ha, jesteś taki naiwny, Pinokio, taki śmieszny. Taki stary i pampersa nosi. Żegnaj, obsrańcu śmierdzący. Już po tobie, cymer. Chyba Pinokio. Miałem ochotę ci najebać, Pinokio. Piniowi widać już głowę. <clears throat> Jest zalany cały łzami. Żałuje, że dał się nabrać. Nastolatka włączyła jego nagranie. Wszyscy wbrew. Biedny Pinokio idzie na dno. Ból, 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 prr, plum. Zginął w bagnie. Zajebiście się topi. Ból, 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 ból. Po Pinokiu pękła bańka. Płuca mu pękły. Dobrze mu tak downowi, śmierdzącemu gównem. W końcu nie będzie tobą śmierdziało gównem. Chodźmy stąd. Zajebiście się bawiłam dzisiaj. Ja też. Plan pozbycia się niego udał się. Zajebiście się udał. No i po śmierdzielu. Spadajmy stąd. Piątka nastolatków, zadowoleni ze swojego planu, pozbywając się Pinokia, wyszli z lasu. To była pierwsza historyjka, którą dodajemy do historyjki ze zdjęciami. Dobra, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że dobrze było mnie słychać. To cześć.